Witajcie, witajcie moi kochani, jesteśmy w Pepco na przeglądzie, słuchajcie, zostańcie do końca, bo jest naprawdę bardzo dużo nowości, świetne dekoracje, dodatki do domu. Pamiętajcie również o subskrypcji mojego kanału, o lajkowaniu, komentowaniu i udostępnianiu. Wczoraj nie pokazałam Wam niestety ceny, ale dzisiaj sprawdzam. Tak, 25 zł, dobrze wczoraj obliczyłam. Kosztuje 25 zł ten nowy zegarek z nowej, pięknej kolekcji. No. <laughs> Nagadałam się. Słuchajcie, wjechała nowa podusia. Zobaczcie, tam taradam, zaraz zobaczymy. 45 cm średnicy, 40 zł kosztuje. Jak Wam się pompony nie podobają, to z drugiej strony jest po prostu bez niczego. Zobaczcie, jaka ładna. Tak sobie tutaj zerkam, ale na pewno gdzieś jest jakiś zameczek, żeby wyciągnąć to ze środka i po prostu wyprać. Dobra, reszty rzeczy Wam tutaj nie pokazuję, bo to wszystko jest u mnie na kanale. Pamiętajcie, że codziennie wrzucam przeglądy ze sklepów, więc jest naprawdę ich sporo. Idziemy dalej. <laughs> Za chwilę Wam coś pokażę, ale to musicie zostać i zostańcie ogólnie to naprawdę do samego końca, bo na końcu będzie petarda, będzie naprawdę coś bardzo fajnego. Ale tutaj też mamy przecudowne nowości. Złote słomki. Kolor złoty, 4 sztuki, 8 zł. 4 sztuki, 8 zł, tak. I jeszcze do tego, zobaczcie, tu jest taki kolor. Ale sobie patrzcie, przeglądajcie u siebie w sklepach, bo również mogą być jeszcze jakieś inne kolory. I jest jeszcze do tego taka szczoteczka, jak widzicie, do czyszczenia tych słomek, więc to jest też fajne. Następną rzeczą są takie widły, chciałam <laughs> powiedzieć, matko. Są takie sztućce za 17 zł, na przykład do sałatki, nie? Żeby sobie włożyć do sałatki. A za chwilę Wam pokażę sztućce, takie, wiecie, normalnie widelec, nóż i tak dalej, które będą do tego pasowały, ale to za chwilę, bo muszę przejść na inną półeczkę. Następną rzeczą są słomki, 4 sztuki również za 10 zł i to są szklane i również macie taką szczoteczkę do czyszczenia tych słomek. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, wjeżdżają kubeczki, wjeżdżają powoli kubeczki, czyli jaki to jest znak? <laughs> Nie, nie zbliża się Boże Narodzenie, nie, mi się kojarzą takie kubeczki ozdobne z Bożym Narodzeniem, ale jeszcze trochę poczekajmy, trochę poczekajmy. 12 zł kosztuje tamten, ten jest również przepiękny, złoto i butelkowa zieleń, również 12 zł. Ojejku, aż mi tchu zabrakło. I słuchajcie, jak ja je zobaczyłam, to mówię, no nic, petarda, po prostu to jest jakaś petarda, hit nad hitami. Zobaczcie, jaki piękny, no po prostu mnie to urzekło.
I cenę sprawdzam, ale przecież też taka sama. Mnie to urzekło i te kubki po prostu, no po prostu ręce opadają. Przepiękne, przynajmniej dla mnie się bardzo podobają. Przechodzimy dalej. Dalej wjechały również puszki, jak ktoś szuka do cukru, do kawy, do herbaty, to zobaczcie, jakie fajne i 7 zł kosztują. I tu jest taki kolor i jeszcze jest zielony. Więc takie dwie opcje kolorystyczne są u nas. Mogę Wam polecić te miski. Super się sprawdzają. Nie pamiętam, 3 dyszki chyba kosztują, bo ja kupowałam sobie na święta. Wrzucacie do zmywarki, nic się z nimi nie dzieje, więc to jest też bardzo ważne, nie? 3 dyszki kosztuje ten zestaw, tu są 3 miseczki, jasny, ciemny zielony i jasny zielony i jeszcze podstawka. Już kiedyś Wam je pokazywałam. Następną rzeczą jest chlebak za 60 zł i tu macie cały czarny chlebak ze srebrną rączką z napisem chleb, tylko po angielskiemu. <laughs> I tu też macie z tej nowej kolekcji w takim kolorze zielonym z drewnianą pokrywką. Bardzo ładny. Szkoda, że nie jest biały na przykład. Nie z drewnianą pokrywką. Też by pięknie wyglądał. No i jesteśmy, słuchajcie, na następnej półce. I już Wam pokazuję nowości. No i słuchajcie, zadam Wam pytanie, patrzcie, pokazywałam Wam wczoraj to i się zastanawiałam, czy to jest nowe i tak, jest nowe, bo zobaczcie, to jest wszystko wjechało z nowej kolekcji. Słuchajcie, proszę bardzo, 6 zł. No i proszę bardzo, już Wam pokazuję. I teraz proszę wszystkie odpowiadać mi tutaj w komentarzu, do czego to służy. Tylko grzecznie tam, proszę, grzecznie. <laughs> Słuchajcie, no tak się uśmiałam, akurat z Anką przyjechałyśmy i ja mówię, Anka, zobacz, do czego to służy. Ona mówi, poczekaj, musimy przeczytać. <laughs> Tak się naśmiałyśmy, a to służy oczywiście do... No dobra, <laughs> nie będę mówić, może zgadniecie. Oczywiście nie trafiłyśmy w dziesiątkę, nie? Do czego to służy, ale sobie przeczytałyśmy. My stwierdziłyśmy inaczej, ale zobaczymy, co <laughs> napiszecie. Dobra, koniec, koniec, koniec tego gadania. Idziemy dalej. Słuchajcie, jest tutaj nowa kolekcja Barbie, już tamte rzeczy Wam pokazywałam, a tu jeszcze widzę, że dostawili takie pierdółki na jakieś, wiecie, malowidła. Dyszkę to kosztuje. Jak ktoś lubi Barbie, to zobaczcie, ile tego wszystkiego jest. Ktoś ostatnio nawet napisał, że coś w tym stylu, że jestem za stara na Barbie. Ja nie jestem za stara na nic i nigdy nie będę. I będę ubierać i robić to, co chcę. Będę miała 80 lat, a będę chodziła w krótkich spodenkach i nieważne, że będę miała nogi, wiecie, jakie. Nieważne, ja będę zawsze taka szalona i jeżeli po prostu komuś się nie podoba, no to nie musi tu oglądać moich filmów. 4 dyszki kosztuje ten kocyk i to też jest nowa kolekcja.
No, tak się nagadałam tutaj, nie? Ale bez tu żadnych, ja nie chcę tutaj, wiecie, żadnego hejtu tutaj pod tymi filmami rozpętywać, więc lecimy dalej z tym koksem. Piękny kubeczek, piękna filiżanka w sumie, taka duża, 12 zł kosztuje. No i zaraz zerkniemy tutaj, tu mamy taki pomarańczowy kubeczek, ciach pyk i on jest za 4 zyle, słuchajcie, za 4 zyle. Następny jest w kolorze zielonym. Proszę bardzo, w kolorze zielonym. Idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy, idziemy i widzę, o, zobaczcie, takie niebieskie wjechały również. I te niebieskie są za 6 zł. Za 6 zł mamy taki, słuchajcie, ja nie wiem, co tutaj się dzieje, ceny spadają. Ceny spadają, halo. Czy ktoś coś o tym wie? Kubeczki są coraz tańsze. Następne beczułki, przepiękne. I słuchajcie, ja chyba Wam już pokazywałam którąś, ale nie pamiętam, który kolor, więc pokażę Wam jeszcze raz te dwa kolory. I one są za 15 zł. No i szybko się pośpieszyłam, że ceny kubków spadają, a tu są za 15. No ale te są naprawdę bardzo, bardzo ładne i są dosyć spore. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Jeszcze na górze ma obramówkę złotą, więc to wszystko pięknie do siebie pasuje. No i lecimy dalej. O, właśnie, to o tym Wam mówiłam. Jeżeli ktoś chce sobie skompletować, to może sobie zrobić komplecik. I te sztućce kosztują 2 dyszki, ale to są tylko dla jednej osoby. Ale już idziemy, idziemy, idziemy. I zobaczcie, możecie sobie je dobrać. Ciach, pyk, widzicie? Wystarczy pochodzić trochę po sklepie i sobie po prostu zerknąć, co do czego będzie pasowało, a to jest chyba właśnie z tej samej, tak, z tej samej serii, więc komplecik można sobie zrobić. Dobra, odkładamy, proszę bardzo. I lecimy z tym koksem. Zaraz zerkniemy, czy są jakieś szklaneczki. Jest naprawdę dużo szklanek, ale one wszystkie chyba raczej już tutaj były. Tego kubeczka. Ten kubek Wam pokażę. On jest ten taki z podwójną ścianką i kosztuje 15, tak, 15 zł. Proszę bardzo. 15 zł. Ja mam w domu taki, ale kupiłam kiedyś sobie w Biedronce, jeden mi się stłukł, ale mam bez ucha, nie? Już trochę mi się podrapał, więc też by się przydało mi wymienić te kubeczki. I tu chyba więcej już z kubeczków nic nie będzie. Zaraz jeszcze tutaj zerkniemy, czy coś nie zostało dostawione, bo czasami też tak bywa, że nie tylko z przodu jest dostawiane, ale też również na tych innych półkach są rzeczy dokładane. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy podkładki na stół i tu jest taka.
Proszę bardzo, już Wam pokazuję, jaka jest cena. Cena tej podkładki to 12 zł, 35 na 45 cm. Tu macie takie wymiary. Tu jest jeszcze jakaś, chyba też jej nie pokazywałam Wam. Dobra, w kolorze zielonym. Ja mam coś podobnego i na ścianie kiedyś to powiesiłam dla dekoracji, więc jeżeli ktoś chciałby sobie zakupić, to proszę bardzo, mogłam Cię tak zainspirować. Ciach pyk, 8 zł kosztuje. I idziemy dalej, ale chyba już z podkładek na stół nic więcej nie ma. No i przechodzimy do tego, o czym Wam mówiłam. Właśnie przed chwilą pani dołożyła, więc naprawdę trafiłam w fajnym momencie. Zobaczcie, jakie piękne lampy, bardzo leciutkie i jeszcze cena to jest po prostu bombowa. Kosztuje 50 zł. 50 zł i ja już Wam tutaj ją wyciągam. Zobaczcie. Macie gotową lampę, tylko ją wkręcacie, kupujecie żarówkę, dosyć duża. Zobaczcie, ja trzymam ją w ręku, a ona jest naprawdę dosyć wysoka. Jeszcze tu pokażę tą końcówkę. Ta końcówka jest bardzo leciutka i naprawdę świetnie się prezentuje. Widzicie, jak można kupić sobie tanio za 5 dyszek, a jak byłam ostatnio na przykład w Obi, to po prostu powiem Wam, złapałam się za głowę. Zresztą jak wszystko tam ostatnio. Lampy to po prostu ceny szok. Ale dobrze, że w Pepco mamy fajne ceny i fajne lampy. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, piszcie w komentarzu, do czego służy ten drewniany sprzęt. No, piszcie, co tam u Was w ogóle słychać, co robicie. Ja dzisiaj Wam dziękuję, życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.